Dobry wieczór. Zanim zaśniesz, pozwól sobie na chwilę całkowitego spokoju. Odłóż wszystko, co wydarzyło się dzisiaj. Nie musisz już nic robić. Nie musisz się starać. Wszystko może na chwilę zamilknąć. Połóż się wygodnie. Poczuj ciężar swojego ciała opierający się o materac. Zauważ, jak z każdym wydechem ciało robi się coraz cięższe. Ramiona rozluźniają się. Kark odpuszcza. Szczęka, która trzymała napięcie przez cały dzień, delikatnie mięknie. Oddychaj spokojnie, powoli. Wdech i wydech. Pozwól, żeby powietrze płynęło przez ciebie jak ciepły, delikatny strumień. Nie musisz kontrolować oddechu. On sam wie, co robić. Każdy wdech to uwalnianie. Każdy wydech to zaproszenie do spokoju. Wyobraź sobie, że nad tobą rozlewa się miękkie, srebrne światło. Dotyka twojego czoła, twoich ramion, twojej klatki piersiowej, twojego brzucha, twoich nóg. W każdym miejscu, którego dotyka napięcie, znika, odpływa, zastępuje je ciepło, bezpieczeństwo, cisza. Powiedz sobie w myślach: jestem bezpieczna, jestem spokojna. Pozwalam mojemu ciału odpocząć. Pozwalam mojemu umysłowi zasnąć. Nie musisz robić nic więcej. Niech twoje myśli odpływają, jak chmury po niebie. Nie zatrzymuj żadnej z nich. Niech płyną. Niech wszystko stanie się lekkie.
Czujesz, jak twoje ciało staje się coraz cieplejsze, coraz spokojniejsze. Z każdym oddechem wchodzisz głębiej w relaks, w spokój, w sen. Otula cię cisza. Bezpiecznie, delikatnie. Tak właśnie wygląda spokój. Dobranoc.